Cześć, tu Madzia i witajcie w kolejnym odcinku z serii Wiejskie Życie Emilii Gałązki. Emilia sobie tutaj śpi, jest już co prawda po 8, dzisiaj jest pochmurno, ale to nic, o, tutaj nam odkurzacz pracuje i w końcu są normalne porządki. I tak, dzisiaj wedle waszych rad wzięłam, zakupiłam ule. Zobaczymy, czy tutaj nam aktywne miodu brak. Zobaczymy, czy to nam coś da większy przychód, tak? Tutaj widzę, są już lepsze. Możemy ewoluować tutaj nasze te, a przy okazji też zebrać. No, mam nadzieję, że ogrodnik przyjdzie. Tutaj, o, nasze krówki wyszły. Emilia, wiesz co? One tak ładnie stoją, więc musisz przyjść je wyczyścić, jedną i drugą. Szkoda, że się teleportować nie możesz, byłoby szybciej. Tutaj kurczaki jeszcze mają. Karol jest, Karolina nie wiem gdzie polazła. A tutaj jest, widzę, widzę. Jak tam Karolina? Dobrze. Zbierzemy sobie jajka. Tak, już będziemy ciebie tutaj czyścić. Widzę, że poziom szczęścia bardzo niski. Będziemy to naprawiać. Nie chowaj się do obórki, bo i tak ciebie zawołamy. Tak, już przyspieszę, żeby tu Emilia szybciej przyszła. Wybieramy się dzisiaj też do Reginy, bo po ostatniej rozmowie z Albertem uzgodniliśmy, że dzisiaj sobie przyjdziemy i dowiecie się, co tam u Reginy w końcu słychać, tak? Dobra, póki tam ona czyści, to ja tutaj każdą odklikam, czy można ewoluować właśnie. Dobrze. Tu możemy, tu. Nie wiem, czy te duże można ewoluować, chyba nie. Dobra, tutaj jest coś do ewoluowania? Chyba nie. Też mówiliście, że jak z królisiami się dobrze zaprzyjaźnię, to oni będą nam dawali prezenty. No, zobaczymy. Czyść tutaj krówkę, jedne, drugie, tutaj jeszcze, wiesz co, będziemy głaskać, a potem wydoimy. Tutaj też sobie przytulimy i wydoimy. Dobrze, też jest brudnawy, wiecie, ale nie jest jeszcze brudny, więc sobie jeszcze tutaj to odpuszczę. A tutaj tak zbierzemy jajka. Kurnik mocno brudnawy, brudnawy. No to tylko tyle wystarczy. I weźmiemy, rozrzucimy karmę w okolicy. Musimy też mieć na uwadze, że zaraz w poniedziałek będą rachunki, więc musimy... Oj, oj. Będziemy musieli trochę przyoszczędzić, nie możemy tak szaleć z kasą. Gdzie mi krowa uciekła? Chodź. Chodź, bo ja tu chciałam cię pogłaskać, a ty uciekłaś. Chodź, będziemy cię doić. Ta wlazła chwilowo tak, że nie ten. Pokażcie, mamy zwykłe jajka. To sobie to jedno jajko zwykłe sprzedam. No i jedną Karolinę, no to Karol nam przecież nie zniesie, prawda? No ale tutaj liczę, że uda nam się właśnie mleczko mieć. Przytul i też tutaj chodź wydój.
O, i za samo mleko, patrzcie, mamy stówę, czyli... Aha, nie sprzedałam. <laughs> Czyli mamy już za co opłacić naszego ogrodnika, prawda? Dobra, i ja sobie... O, tutaj jeszcze mi coś chyba sparklowało, tak. O, jeszcze to chyba sparkluje, tak. Super, co my tu mamy jeszcze zrobić? O, poziom i zaszczepić. To szczepić będziemy mogli dopiero później. To jeszcze jest do ewoluowania. Dobra, i wy wiesz co? Zbierz cały plon i będziemy to sprzedawać. Co tam, Rafik? Właśnie, słuchajcie, w naszym mieście, już wam pokazuję, pojawiła się lecznica weterynaryjna. Tutaj to jest lecznica od Monkeya. Dzięki ci serdecznie za podesłanie jej. Ustawiłem właśnie tutaj, tu był chyba jakiś domek mieszkalny czy coś. Stwierdziłem, że w tej dzielnicy akurat będzie pasować. No więc teraz, jeżeli nam Rafael zachoruje, to będziemy mogli tutaj sobie przyjść, nie będziemy musieli aż jeździć do Brindleton Bay. Dobrze. Tak, czy ja teraz tu coś mogę? Wyrzuć, posortuj, buduj więź z muchami. Spróbuj pozbyć się karaluchów, to bym bardziej wolała. Dobra, mamy kolejny poziom ogrodnictwa. Czy my możemy już szczepić? Ja bym chciała wiedzieć, tu mogę ewoluować. Zbierz, zbierz, mów więcej opcji, nawoź, pobierz sadzonkę. A to nie było pobierz próbkę. Karol, zachrypniesz tam. Tutaj zbierz cały plon, ale tu chyba weźmiemy pobierz sadzonkę. Tak to się robiło. Zaraz zobaczymy. Weź tu pozbieraj wszystko, co możesz, tak. Będziemy to zaraz sprzedać i zaraz zobaczymy. Tak, robiło się tak i tutaj szczep jest. Możemy szczepić, dobrze. To sobie stąd też pobierz sadzonkę i zaszczepimy sobie tu. O, szczep to. I weźmiemy sobie stąd, pobierz i zaszczepimy sobie to. Tylko i sam pobierz jeszcze to. Dobra, i szczep. Proszę bardzo. Dobra, super. I teraz tak, teraz musimy się wysprzedawać. To możemy tak, pietruszkę sprzedać. Dobrze. Szałwię sprzedamy. Papryka jest. Możesz odsłonić 80 za paprykę, całkiem nieźle. I mleko 200. No to tak powoli, powoli nam się ładnie to zbiera. Dobrze, ja bym chciała tu jeszcze z tymi... O, ptaszek nam tu lata. Patrzę, czy ten... Nie, nie wiem, czy muszę budować z nimi aktywność, żeby mieć z nimi, wiecie, żeby mieć lepszy miód. Dobra, chodź coś sobie zjesz. Weź jakieś resztki. Zapewne to znowu ten zakalec owocowy. Dobra, to musimy też o Rafika zadbać. Tak, zakalec? Nie, co to jest? Chleb mleczny. Proszę bardzo, może zjeść.
Ja z chęcią, słuchajcie, już kupię sobie ten śmietnik, z którego mamy kasę. Więc myślę, że ja sobie ten sprzedam, bo wydaje mi się, że... O, jakieś nowe rzeczy doszły, których nie widziałam. A wydaje mi się, że dzięki temu na nim trochę zarobimy, a przy okazji nam się to też zwróci. No tysiak to kosztowało. No ale teraz właśnie talerzyki, wszystko będziemy tam wyrzucać i będzie git. O, widzicie? I za jeden taki dostajemy 20. Chyba kiedyś było więcej. Czy prawie nam wyschło? Wyładuj i odłóż pranie, odłóż. Dobra. Mamy czyściutkie pranko, super. Jesteśmy lekko zmęczeni, ale to nic. Chodźcie tutaj, Rafika trzeba byłoby pomiziać. Chodź, przyjazne. Masz, pogłaszczemy i dostaniesz przysmak. Chudy jak szpagat się ostatnio zrobiłeś. No. O, trochę miłości. Bardzo dobrze. O, to jeszcze trzeba w końcu kiedyś naprawić. Czy ja tu mogę z tym królikiem mam mało wspólnego? Czy ja z którymkolwiek królikiem mam cokolwiek wspólnego? To też to jest pytanie. Dobra, wiecie co? Spróbujemy tak. O, jest miód, patrzcie. Przebierz się w kombinezon. Chodź tutaj. Może sprzedaj miód od razu. Zobaczymy, jak to wygląda. Okej. O, kolejny królik wyszedł. Nie patrzyłam, ile dostaliśmy za ten miód. Chodź tutaj posprzedawaj. 20 za miód dostajemy, czyli z tego 60. Ale wydaje mi się, że może... Dobra, zdejmij kombinezon. Że może z czasem tutaj, no, jakoś troszkę więcej będziemy zarabiać. Czy tutaj ten, o, ewoluuj i weź, zbierz to. Może akurat coś sprzedamy, coś z tego będzie. No, co cały jeden ten. Dobra, a teraz, bo już jest w sumie 16, możemy się udać... Co? Jakim cudem? <laughs> Idziemy, słuchajcie, do Reginy. Właśnie, trzeba Reginę odwiedzić. Tutaj proszę i się wybierz sama, tak. I jesteśmy, dzień dobry. I słuchajcie, poznajcie, to jest Iwa. Iwa, słuchajcie, jest siostrą bliźniaczką Ewy, tylko że zaraz po porodzie Iwa była mocno chora i musiała zostać w szpitalu. No, dlatego jak odwiedziliśmy po raz pierwszy, to była tylko... Czekajcie, ja muszę zapukać, albo przywitajmy się z nią, przyjazne powitanie. I dlatego jak byliśmy, były dwa łóżeczka w pokoju, a była tylko jedna dziewczynka, była Ewa. No i to mnie właśnie bardzo mocno zastanowiło, jak to tutaj się, co wydarza. No i o wszystkim właśnie opowiedział nam Albert. I stąd się...
Stąd się o tym dowiedzieliśmy. No i teraz właśnie Albert powiedział nam, że wszystko w ostatnim odcinku, że wszystko jest na dobrej prostej. No i właśnie, że Iwa niedługo tutaj wróci. Dobra, czy my możemy podejść tutaj i tam zapukać do środka? Dlaczego nie w te drzwi? Czy te drzwi wam działają? Widzę, że żadne drzwi nie działają, ale macie bardzo dużo kur. No i jest jakiś kurczaczek ładny. Dobra, zaraz może jak tu wejdziemy, będę mogła zapukać. O co chodzi, że ja nie mogę wejść? Halo. A to kto? Co za jakąś dziwną panią tutaj znajdujesz? A czy ty możesz zadzwonić, nie wiem, do Reginy na przykład? A jest tu? A czego ty taka goła latasz? Dobra, a Albert gdzie jest? Albert jest w domu. Jak zawsze tutaj są jakieś problemy z tym wszystkim. Dobra, podejdź sobie tu na razie. Nawet przez okno, patrzcie, zajrzeć nie można. Czekajcie, to Amelia. Tak, wiem, że ostatnio Amelię z Reginą pomyliłam. Dlaczego ja tu nie mogę? Dobra, to po... Aha, w ten sposób porozmawiacie.
Brihe.
A jak ty z nią rozmawiasz, jak ona tu biegnie? Tego to ja już totalnie nie rozumiem, no ale okej. No i co? I weszłyście. I jest tam w środku... O, jest, zapukaj do drzwi. Albert, ty gdzieś pracujesz? Wychodzi na to, że tak. Dobra. Halo? No pukałeś do tych drzwi, proszę wejdź. Nie pytam, dlaczego do obory ja weszłam, ale okej. No właśnie, i widzicie, tutaj są dwa łóżeczka i ja byłam taka zdziwiona, że dwa. No i tutaj Ewa jest, Ewę już znamy, Ewę dzisiaj właśnie poznaliśmy. No, a to jest nasz Michałek? Michałek. Tak, Michałek jest trochę starszy od dziewczyn. Przyjazne, weź, obejmij na przywitanie. Dobrze, gdzie jest Regina? No, Regina już gdzieś poszła. A Regina? A Regina przy komputerze. No, ale muszę powiedzieć, że po tych bliźniakach, no całkiem, całkiem nieźle wygląda. Dobrze, weź się obejmij na przywitanie. Mam nadzieję, że ci trochę złość przejdzie. No, witaj. No, bardzo miło ciebie widzieć. Przyjazne. Powiedz, że tak pięknie tego lata mamy, już trochę lato to się kończy nam, ale jest pięknie, prawda?
Guants.
No, cudowne lato. Dobrze, wy dziewczyny sobie tutaj rozmawiajcie, a ja chcę się rozejrzeć po najbliższej okolicy i jak to ja zapewne ślepa, ale spróbuję znaleźć, słuchajcie, żaby. Chcę znaleźć żaby. Bo tak pomyślałam, o, są żabki, że Emilia mogłaby je, tutaj już z was wystarczy, rozmnażać. No dlaczegoż by nie?
W sumie, wiecie, tutaj tak bardzo staramy się żyć z naturą, z przyrodą, więc dbanie o populację żab myślę, że jest jak najbardziej na miejscu. Dobra, tutaj coś na tym mogę? Co to jest? A, to jest ławeczka, tylko w drugą stronę ustawiona. I myślę, o co kaman. Mi się wydaje, że gdzieś tutaj jeszcze kiedyś żaby były. Ale wydaje się, to też może być dobre słowo. Nie, w śmieciach sobie nie grzeb. A najwyżej po tamte żaby jeszcze gdzieś kiedyś tam wrócimy. Będziemy mieli wtedy drugą żabę. Albo gdzieś się wybierzemy w poszukiwaniu żab. O, tu jakieś dzikie koty nam biegają. Dobra, oj, tutaj. To jest cały park w ogóle. Patrzę, czy tutaj gdzieś nie ma żab, ale chyba nie. O, tutaj jest ten nasz pieniek, co my też mamy z dzikimi królikami. Ale dobra, może króliczków już nie zaczepiajmy. Ale zobaczymy, czy coś tam znajdziemy. Jeszcze tutaj poprzeglądam w tej okolicy. To jest naprawdę tak fajnie, tak wiejska otaczka jakaś stoi, jakiś prawie że ciągnik. Dobra, a tu coś? Tutaj chyba też już nic nie dostaniemy takiego. Szkoda, że tych honi można zbierać, ale to nic. No dobra, ja tutaj więcej żab nie widzę. Ewentualnie możemy... O, tutaj jest, dobra. Coś znalazłem. Chyba że to do tego biegniesz. Tak, ty do tego drepczesz, okej. Najwyżej do wierzbowej zatoczki się kiedyś udamy. Teraz weź to zbierz. No halo, proszę cię, zbierz to. No, o, w którym to jest miejscu? Za naszym płotem, dobra. To śmigaj szybko do domu. Od nas sobie tam pójdziesz najwyżej później albo gdzieś jutro, jak się wyśpisz. Ja wiem, że ty byłaś niewyspana. Więc stąd to też wynika jej. Tylko zdążyj do toalety, ja ciebie proszę. I jesteśmy. Biegaj szybko, może zdążysz. Ile ci zostało? 6 minut. No nie wiem, zależy, którą toaletę wybrałaś. Nie zdążyłaś. Dobra, śmigaj szybko do wanny w takim razie. Nikt nie widział, nie martw się. Nawet trafika tutaj nie było. No widzę, że go nie było, bo nawet Macie nie zjadł. I tak sobie teraz pomyślałam, że w sumie Emilii tak się miło zrobiło, że Regina ma jeszcze jedną córkę i że... Co, a teraz jeszcze spać. Tak, to był męczący dzień, wiesz co, kładź się od razu. A tak ona pomyślała, że jutro zaprosiłaby, słuchajcie, Magdę, swoją siostrzenicę i z nią razem dzień spędziła. Ale najpierw ona się musi wyspać. No i Emilia się, słuchajcie, wyspała. Pierwsze co, kąpiel. Weź się wykąp. Jeszcze pranie by przydało się zrobić. Dzisiaj jest piątek, to akurat idealnie weekend. Magda po szkole będzie mogła tutaj do nas przyjść. O, nam się to zepsuło.
No, wyrzucimy śmieci i będzie okej. Dobrze. I coś zjemy. Musimy dzisiaj też posprzątać w ogórkach, z tego co pamiętam. Tak, już wszystko nam śmierdzi. I tak też pomyślałam, że można byłoby więcej roślinek sobie pozasadzać. O, patrzcie, tutaj już ten nam popodlewał. Tutaj sobie wyewoluuje. I też będziemy mogli dzisiaj to wziąć, posprzedawać. Czy coś tutaj jeszcze chce ewoluować? Nie widzę, żeby coś chciało. O, tutaj jedno chyba. Tak, i chyba to. A ty już nie. Ty? Nie, chyba już wszystkie. Dobrze. Tak, idź to opróżnij i zjesz śniadanie. Zajmiemy się zwierzątkami. I dzisiaj, słuchajcie, jest noc szaleństw, więc myślę, że zabierzemy Magdę na jakieś frytki czy coś. I będzie. Dobrze, tutaj weź sobie resztki. No, jesteś zainspirowana bardzo dobrze. Zjadaj, zjadaj ten chlebek. I teraz tak, chodź tutaj, trzeba sprzątnąć kurnik. Tutaj tak brudnawy, uzupełnimy karmę i posprzątamy. A później nasze krówki są o miarę czyste, więc będzie można je przytulić i wydoić i będzie super. Dobra, śmigaj tutaj. O, dzisiaj widzę ciepełko. Dzisiaj jest ciepełko. Skoro się przebrałeś dzisiaj tak na bardzo, bardzo letnio. Dobra, karma jest już pełna, jeszcze tylko posprzątać. Ja się zastanawiam, czy tych nawozów sobie nie sprzedawać, bo tutaj to nam w sumie ogrodnik ogarnia i w sumie nie wiem, czy... O, tu już możemy też sprzedać to. Tu możemy sprzedać. Można byłoby też posadzić od razu, nie? Nie wiem, zobaczymy. Tak, sprzątaj tutaj to wszystko. Co to jest? Skąd ty tutaj to wytrzasnęłaś? Tak, nie wiem, gdzieś ci z kolana wypadło. Może Rafik znowu przyniósł. Rafik, a ty złota znowu nie znalazłeś? W ogóle ty dzisiaj jakimś swoim życiem żyjesz. Tak jak na ciebie patrzę. Dobrze, co? Aha, my jeszcze tutaj sprzątamy. I chodź, tutaj weźmiemy, pogłaszczemy i cię wydoimy. Cię też można potem przytulić i też wydoić. O ile nie zmienicie swojego położenia, drogie krówki. Dobra, to ja może sprzedam później. Póki krówki tutaj są, to będziemy korzystać. No czemu mi to albo się brudna zrobiłaś. Przed chwilą byłaś jeszcze czysta, wiesz? 5 minut temu byłaś czysta. Dobra, jeszcze raz cię spróbuję wydoić w takim razie.
O, ty przez ten czas się widzisz. Nastąpisz ładnie, to też cię wyczyszczę. Jeszcze trzeba kurczaki nakarmić, wiecie? Ale to zaraz zrobimy. Wiesz co, podejdź tu. Chodź tutaj. O, teraz się nastąpiła ładnie. I wyduj. Dobrze, a kurczaki w sumie jedzonko mają. No i oni się dobrze mają. A ten? Zbierz jajka. Dobrze, i chodźcie tutaj to sprzedamy, co możemy. Weź sprzedaj. I to też sprzedaj. I która jest 16? No, akurat Magda ze szkoły wróciła, więc myślę, że możemy ją sobie zaprosić. Gdzie tutaj jest Magda? Jest Magda. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Dobrze. Mamy dwa jajka. O, to Karolina poszalała. Dobra, to ja mogę to sprzedać. Widzicie, mleko jest coraz droższe. Bardzo fajnie. Tutaj mamy 10. Tutaj mamy znowu 10. Tutaj mamy też do pozbierania. Możemy zbierz cały plon wszędzie? Czy ty znowu potrzebujesz do toalety? Czy ty masz chory pęcherz, dziewczyno? Dobra, zobaczmy, czy Magda przyjdzie. Tak, Magda zaraz tu będzie. Dobra, to przez ten czas akurat zdążymy skorzystać i czekamy, aż przyjdzie Magda. Jest Magda, patrzcie, chyba miała jakiś zły dzień w szkole, taka jakaś zrezygnowana idzie. Ale to dobrze, to my jej poprawimy humor. Przyjazne. Weź tutaj obejmij na powitanie. I zobaczmy, z kim ona ma złe relacje. A, z tą panią mają wszyscy złe relacje. Tato, ciebie nie zapraszałam. Nie wiem, co ty tu chciałeś. Ja zaprosiłam Magdę i to, że nie mam własnych dzieci, nie znaczy, że sobie nie poradzę ze swoją siostrzenicą. I proszę stąd iść. No, Magda, Emilia ma jeszcze jednak trochę żalu w kwestii tego, co się ostatnio stało, że wywalono ją z domu, że tak powiem. O, i obejmij jeszcze czule. Tak, i mówisz, że coś zjemy. Dobrze. To chodź, pójdziemy sobie do baru, bo bary dzisiaj dają żarcie za darmo, więc należy skorzystać. Myślę, że tutaj sobie pójdziemy, tutaj już kiedyś byliśmy. Tak, i Nierafik z Magdą. Super, i jesteśmy. Radośniejsza godzina dla skąpych simów, drinki w obniżonych cenach. Dobrze, ale tak, my chcemy zamówić jedzenie. O, widzicie, wszystko jest za darmo. Festiwal Światła, może też się tam wybierzemy. Pokaż informację, wybierz się na festiwal. Możemy się wybrać, tylko najpierw tutaj sobie coś zjemy. Zamów jedzenie, weźmiemy sobie... O, mięsną zapiekankę możemy wziąć i zamów jeszcze pudding może dla Magdy. O, weź sobie jedzonko, tak. Tutaj...
A nie można zawołać Magdy, że jadła. To nic, my sobie zjemy podwójnie, bo dlaczegożby nie. Dobrze, weź to jedz, to sobie też zjedz. Jesteś w pełni najedzona. Gdzie jest Magda? Patrzcie, jeszcze nasze graty ostatnie leżą. Odłóż to. Gdzie poszła Magda? To mnie zastanawia. Na górę nam czmychnęła? Tak. Co to za łazienkowe zebranie lokalne? Weź zabawne, żartuj o dziwacznych zwierzętach. Magda, mogłabyś zejść do nas na dół. Magda jest zmęczona trochę. To może właśnie zażartuj tak na szybko, żeby kontakt podtrzymać. Zaraz niech Magda tu mi zejdzie. Dobra, przyjazne, żartuj o tych. Czy Magda idzie do domu już? Ale zobaczymy. Dziś babski wieczór. Nie, ja nie mogę żadnych interakcji z Magdą zrobić. Albo ona się zacięła, albo idzie do domu. Zaraz zobaczymy. Tak, Magda poszła do domu. Ale ja bym właśnie odwiedziła jeszcze ten festiwal. Nie, no Magdy już nie biorę, bo ona jest zmęczona. Ale w sumie myślę, że może Regina mogłaby nam towarzyszyć? Niech idzie z nami Regina. I jesteśmy. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Co to jest za miasto, że ja się zapytam? A, tutaj jesteśmy. O, wow! To Emilia tak daleko pojechała? Uuu. Dobra, weź tutaj A z kim ona ma złe relacje? Czemu z nią ma złe? Może ona taka trochę do Alberta podobna, może ten? Opowiedz śmieszną historię. Może coś z Albertem próbowała, czy coś? No nie wiem, nie wiem. O, a tutaj patrzcie, jak śmiesznie ubrany.
Wadida.
Patrzę, co tu jest. Zamów jedzenie. To jakieś orientalne na pewno przekąski są. Patrzcie, jest wszystko za darmo dzisiaj. Więc ja myślę, że my możemy sobie wszystko pozamawiać wręcz. A umiejętności komediowe nam wzrosły. Weźmy sobie, czegoś takiego jeszcze nie jedliśmy. Ile tu jest różnych simów. Patrzcie, jest ognisko. O, a to co to jest? Zróbmy sobie zdjęcie z tym czymś. Będzie takie wspomnienie nasze, tak? Chodź, zrobimy zdjęcie. O, jest. W ogóle ja bym chciała też... Wow! Ktoś fajerwerki powrzucał, wow! Ja bym chciała też, wiecie co, mieć zdjęcie z Reginą. Tylko nie wiem, czy się da. Czekajcie, to z telefonu, to będzie małe chyba. To zrób zdjęcie Simowi. I zrób zdjęcie z Regina. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie i nic się nie zawiesi. To jest najczęstszy błąd, no ale zobaczymy. Tak, ty sobie zjedz tą orientalną przekąskę. Fajnie tu. Dobrze, że się zdecydowałam na ten festiwal. Nigdy tutaj jeszcze nie byłam. Jest miejsce dla dzieci, to jest chyba toaleta, tak? Tak. No, tylko my zaraz też będziemy musieli się zwijać, bo miejmy na uwadze. Patrzcie, można kimono sobie kupić.
A nie, ono 300 kosztuje, nie. My na razie kasę oszczędzamy. Długo to jeszcze będziesz jadła? Chcę, żebyś zrobiła sobie zdjęcie. No, serio? Serio? Chyba kogoś tu... Weźcie dziewczyny, chodźcie, podejdziecie dziś kawałek dalej. O, chodźcie obie na mostek. A tu jest chyba ławeczka, tak. Usiądź razem i sobie tutaj zrobicie to zdjęcie. Zrób zdjęcie z Regina. O, i tutaj już tak, i tutaj już wyjdzie, widzicie. Dobra. Zobaczymy, czy jakiekolwiek się uda. Mam nadzieję, że coś się tam udało. Dobrze, no i przykro mi, ale udajemy się do domu. Najpierw idź sobie skorzystaj. O, już odpoczywać ci się zachciało. Skorzystaj sobie i śmigaj do domu, bo jest późno, a ty nawet zbiorów dzisiaj żadnych nie zrobiłaś. Ale to już zrobimy w kolejnym odcinku, tak mi się wydaje. Regina, jak widzę, jeszcze chce sobie tutaj zostać. Bardzo fajna miejscóweczka. Trzeba będzie zwracać uwagę na te wszystkie festiwale. Tatuś, a tatuś mnie śledzi. Ja sobie bardzo dobrze w życiu radzę, bez waszej pomocy. No, ostatnio rachunki też sama płaciłam i teraz też mam nadzieję mi się uda. Zresztą to było ponad 2000, a rachunki są za 3 dni. No, ale może zbiory, może pszczoły, jakoś to ogarniemy. Wróciliśmy i wiecie co, ona nie jest aż tak mocno zmęczona. Wydaje mi się, że mogłaby zebrać cały plon. Weź tutaj, zbierz cały plon. Ile się da, to pozbieramy. No, ogrodnik nam tutaj rano przyjdzie, ponaprawia to. O, Vlad do nas przyszedł, nie wiem po kiego. Tutaj też zbierz cały plon. Jest już po północy, ale myślę, że ona da radę się do rana wyspać. Dobrze, tak, i idź spać. Widzicie, dziewczyna sama wie, co ma robić. Dobra, ja sobie to sprzedam. Myślałam, żeby wiecie co to posadzić, ale teraz zaraz będzie jesień, więc trzeba będzie sadzić coś nowego. To jest lato, wiosna, więc no. Tutaj sobie to sprzedajmy. To jest jesień. O, to zostaje sobie posadzę. Banany są tylko w lato. Dobrze. Wiecie co, sprzedam te nawozy i takie zaraz będziemy mieć na nowo. No, mamy 2300, więc teoretycznie na rachunki nam wystarczy. To sobie posadzimy w kolejnym odcinku. Mnie zastanawia, gdzie ten Vlad. O, i Fafik sobie się najadł, widzę. No, a my idziemy spać. Tak myślę, że w kolejnym odcinku można byłoby zrobić, bo to będzie weekend, takie pożegnanie lata. I właśnie zaprosić Reginę, zaprosić Amelię, Roberta i zrobić pranie. Tak, ale albo ognisko jakieś można byłoby zrobić. Zobaczymy, a tutaj się Vlad telepie. No dobrze. No jak macie jakieś propozycje, co tutaj jak zrobić, to dawajcie znać. Dzięki wam mamy ule. Widzę, że już znowu można sprzedawać miód. Nie wiem, czy jak tego miodu się dłużej nie przetrzyma, czy on nie ma jakiejś większej wartości. O, tutaj jest, patrzcie, ilość miodu częściowo pełny, więc nie jest...
Tutaj jest wysoki stopień rozdrażnienia, więc wydaje mi się, że trzeba będzie... O, tu jest jakiś środek na roztocza. Dobra, będziemy musieli to sobie ogarnąć, ale to mówię w kolejnym odcinku. Dzisiaj już się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym. Tak więc trzymajcie się. No i cześć.